Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chorza Paciorek, kryptochemik kropka p l. Nocna pora, Dar es Salaam, Coco Beach, razem z naszymi gośćmi z Polski. Taka chwila refleksji na wyrażenie wdzięczności za to, co mnie w życiu spotkało, za to, jacy ludzie mnie otaczają, których zmieniłem i to bardzo mocno, za miejsca, w których jestem, które znów zmieniłem i to bardzo mocno, i za to, czym się w tej chwili zajmuję, a czym nie zajmowałem się wcześniej, czyli też zmieniłem bardzo mocno. Jestem za to wdzięczny. Tyle lat trzeba było przeżyć, żeby dojść do tego miejsca, do tego poziomu i powiem wprost, jestem szczęśliwy i dziękuję tym, którzy się do tego przyczynili. Piękna nocna pora. Mamy zimę w Tanzanii, to południowa półkula. Temperatury w ciągu dnia dwadzieścia kilka stopni. W tej chwili może spaść nawet do dwudziestu dwóch, czasami spada po-, poniżej dwudziestu w nocy. No a tam, gdzie jeździliśmy po kraju, w centrum kraju, no to jadąc w nocy było po prostu zimno. Czyli rzeczywiście zima, ale w wydaniu takim tanzańskim. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, jestem wdzięczny za to, co mam i za to, co nadejdzie, a przed nami wszystkimi to, co najlepsze właśnie jest przed nami. Pozdrawiam, Jacek Paciorek, Jacek Chorza Paciorek. Hej, cześć!